Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie, Janek Malski, kłaniam się nisko. Drodzy Państwo, jesteśmy w tym momencie w Pszowie na dziesiątych urodzinach zespołu Tabu. Drodzy Państwo, przyjechaliśmy tutaj między innymi po to, aby porozmawiać z nimi o festiwalu Punky Reggae Live, który odbędzie się w Fortach Kleparz dwudziestego czwartego października. Drodzy Państwo, zobaczcie Państwo sami, to jest właśnie atmosfera na dziesiątych urodzinach zespołu Tabu. Jak, drogie Panie, wrażenia po koncercie?
Jak najbardziej zajebiście było, pozdrawiamy.
Dużo energii?
Jak najbardziej, cały mocny przekaz.
Mocny przekaz. A od jak dawna Pani słuchają zespołu Tabu?
Całe dziesięć lat, proszę pana. Jesteśmy wielkimi fankami Tak, całego tego zespołu. Jest naprawdę zajebisty.
Czyli właściwie Pani słucha od ósmego roku życia.
Tak, to, jak to ósmego, proszę pana?
Pani ma osiemnaście lat.
Od dziesiątego.
Ewidentnie. Od...
Nie, absolutnie.
<laughs> Absolutnie. <laughs> Stary, powiedz mi, a kojarzysz festiwal Punky Reggae Live?
Jasne.
A wybierasz się w tym roku na festiwal?
Bardzo możliwe.
A kojarzysz, gdzie mniej więcej leży Kraków? Na pewno kojarzysz.
No kojarzę, no.
A kojarzysz taki klub Forty Kleparz?
Nie, nie za bardzo.
Bo to jest dość takie świeże miejsce i właśnie w tym roku organizujemy festiwal Punky Reggae Live dwudziestego czwartego października i cię zapraszamy. Wpadniesz?
Jasne, że wpadnę.
Stary, do zobaczenia, bardzo dziękuję. A kojarzą panie taki festiwal w Krakowie Punky Reggae Live?
Oczywiście, jak najbardziej, pewnie, że kojarzymy. Aczkolwiek nigdy na nim nie byłam.
To zapraszam w takim razie do Krakowa dwudziestego czwartego października do klubu Forty Kleparz. Kojarzą panie taki klub?
E, Nie, niestety nie znamy tego.
Aj, no to panie mogą, mają okazję poznać właśnie w czwartek za niecałe dwa i pół.
Dobrze, może się wybierzemy, rozważymy tą propozycję.
Bardzo serdecznie dziękuję, miłej zabawy.
Dziękuję również, dziękuję, dobranoc.
Dzięki serdeczne. Za nami mistrz drugiego planu. Drodzy Państwo, jesteśmy <laughs> na afterparty po koncercie urodzinowym zespołu Tabu. Drodzy Państwo, ten zespół wystąpi w Fortach Kleparz na Punky Reggae Live. Witam Cię, Rafale, bardzo serdecznie. Rafale, przede wszystkim wielkie życzenia z waszego wielkiego jubileuszu, dziesięć lat Tabu. Powiem Ci szczerze, no kurczę, byłem na koncercie, mega, mega wypas, mega energia, szaleństwo.
Wiesz co, nie byłeś na pierwszym koncercie, także wiedziałeś, czego się spodziewać.
Rafał, no ja, wiesz, ja jestem waszym fanem właściwie od czterech lat. Nie wiem, czy Rafał pamiętasz, jak robiliśmy jakiś ten pierwszy, pierwszy koncert taki w klubie u Luisa na rynku głównym. Pamiętasz ten koncert?
Pamiętam, pamiętam, no pamiętam. Byliśmy zafascynowani miejscową, bo przyjechaliśmy przed rynek i Janek mówi, ale to jeszcze nie, jeszcze dalej, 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 musicie wjechać na rynek. Wjechaliśmy na rynek, rozpakowaliśmy sprzęt i wnosiliśmy do piwnicy tak naprawdę z rynku krakowskiego. Dla nas to było super wydarzenie.
Rafał, bo ja właściwie mogę powiedzieć, że straciłem trochę z wami dziewictwo, bo to był taki mój tak naprawdę <laughs> pierwszy koncert, mój pierwszy raz i to od razu z Tabu.
No co ci mam powiedzieć, no.
No, no że, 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 że nie bolało, ja, ja ci mam powiedzieć, nie bolało.
Gra- gratuluję!
Kilka tych koncertów Forta Klepacz było, teraz przychodzi wielka okazja, właściwie festiwal Punky Reggae Live. Powiedz mi, Rafale, wy Tabu już grało na Punky Reggae.
My graliśmy dwie edycje całe, jakby jako byliśmy e, po Farben Lehre jako e, główni gospodarze po nich e, tej trasy. E, po czym ucichło trochę i zaczęli nas zapraszać, zapraszali nas na swoje edycje tam, czy kolejne jako gości, nie? E, to była trasa dla nas, dla zespołu takiego znikąd w ogóle wydarzenie, bo pierwszy raz graliśmy w tych klubach, e, połapaliśmy kontakty, wielka szansa, wielki, e, wielka przygoda. E, także kurde, ja się cieszę już na ten koncert w Krakowie, bo dawno na Punky Reggae Live nas nie było.
Rafał, jak zadzwonił do mnie Wojtek i powiedział, że robimy Punky Reggae Live, powiedziałem: Wojtek, robimy, ale Tabu, Tabu musi być. Rafał, pamiętasz ten koncert w tamtym roku, jak graliście z Betelem chyba wtedy?
Pamiętam z Betelem, pamiętam z Ragafają.
Z Ragafają.
Tak, to, to, to były udane koncerty, było zajebiście, my się dobrze tam czuliśmy u ciebie. Wiesz o tym zresztą.
Jak w ogóle oceniasz ten line-up tego Punky Reggae tegorocznego, tegorocznego w Krakowie?
Jest bardzo zróżnicowany, tak jak że tak każdy line-up e, Punky Reggae Live. E, I myślę, że to powinno się udać, bo e, jakby z każdej ekipy e, przyjdą ci fani e, na swój koncert, także e, powinno być naprawdę bardzo grubo, nie?
Szanowni Państwo, przypominam, że Punky Reggae Live w Krakowie to Farben Lehre, Analogsi, Tabu oczywiście, powinien, nie, to jeszcze raz, jeszcze raz. Tabu, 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 Farben Lehre, Analogsi, Ragafaya, Ofensywa, Ine Cafe i Molly Melon. To jest wszystko dwudziestego czwartego października w Fortach Klepacz właśnie. Rafale, to, to w takim razie co, no nie, nie, nie zawracaj ci już głowy, idziemy się bawić i do zobaczenia dwudziestego czwartego października w Krakowie.
Widzimy się w październiku w Krakowie, Tabu, y, jak zwykle dla siebie w Fortach Klepacz wszystko, także jeżeli macie ochotę y, nabyć trochę energii, dostać trochę w ryj y, tą pozytywną energią, to zapraszamy was wszystkich dwudziestego czwartego października do Krakowa, do Fortach, y, do Forta, <laughs> Fortach Klepacz, Tabu, Punky Reggae Live. Do zobaczenia.